Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Andrzej Grabowski nie jest już kreska samotny. Odmłodniał, tryska pozytywnej energii i cechaci do kreska życia. Co kryje się za nagłą przemian Andrzeja Grabowskiego, sześćdziesiąt sześć lat. Rozwód z Anit Kruszewsk stał się faktem, aktor mo kreska e uzna ten rozdział kreska życia za zamknięty. Powrót do roli M kreska czyzny bezzobowi zad wyraźnie mu S B kreska Y. Kiedy pojawi się w studiu Tańca z gwiazdami, produkcja nie mogła wyjść z podziwu, tak doskonale wygląda. W ciągu kilku miesięcy Andrzej Grabowski zrzuci czterdzieści kilogramów i zmieni psi niemal nie do poznania. Jedna z gazet podaje, kreska E L kreska E o kilkadziesiąt kilogramów figura jest efektem operacji zmniejszenia kreska optka, która bywa skuteczny metod pozbawienia się balastu. Wróci bo poczucie humoru, dowcip, z którego S B N B I C H brylowania w towarzystwie, szczególnie wrót płci przeciwnej. Co kryje się za tę metamorfoz? Znajomi aktora twierdz, kreska e samotno przestaba mu doskwiera, bo maju kreska now przyjaciół Beka, która bardzo o niego dba. Pomagał bo kreska Y odpowiedni diet, prowadzi kuchni. Andrzej Maju kreska zasob dwa map kreska etstwa, wice jest bardzo ostro kreskany w deklaracjach. Ale wygląda to bardzo obiecująco, zapewniaj serdeczni mu ludzie. Aktor nie jest stworzony do kreska życia w samotności. Wci podoba się kobietom i by bo wiadomo, kreska e ze znalezieniem towarzyszki kreska życia nie będzie miał problemu. Gdy kończy się jeden związek, na horyzoncie pojawia się inna kobieta. Po rozwodzie z Anną Tomaszewsk sześćdziesiąt sześć lat. Zanim związał się z Anit Kruszewsk, był widywany z atrakcyjną pani architekt, potem z aktorg.
Jak potoczy się znajomość P K N tajemnicz dam, którą poznali u kreska jego przyjaciele. Twierdz, kreska e ten związek ma przed sob przyszbo. Wice panu Andrzejowi kreska y czym S Z C Z, A.